Pięknie. Mamy drzewo w salonie.
A już mało miejsca zostało w górę.
Dzień dobry w kolejnym dniu Vlogmas. Dzisiaj będzie bardzo organizacyjnie, bardzo porządkowo, ponieważ moje zadanie na dzisiejszy dzień, na tego vloga jest takie, aby ogarnąć tą przestrzeń, czyli nasz salon. Nie będzie to łatwe. Ja już wczoraj trochę zaczęłam i muszę przyznać, że mnie to <laughs> zwyczajnie przerosło. Ja Wam wielokrotnie pokazywałam już we vlogach ilość rzeczy, która znajdowała się w pokoju Julianki, jej przyszłym pokoju. No i tak jak zaczęłam to powoli, wiecie, przekładać, otwierać i tak dalej. Po pierwsze, zaskoczyła mnie ilość rzeczy po raz kolejny. Po drugie, zaskoczyły mnie same rzeczy, które mamy. Zapomniałam w ogóle o ich istnieniu. No i trzecia sprawa to nie wiem, gdzie co mam teraz włożyć. Ja kiedyś myślałam, że przeprowadzka to jest pikuś, ale nie. <laughs> W dorosłym życiu to nie jest już taki pikuś. Przeprowadzało mi się fajnie, jak przeprowadzałam się dosłownie z ciuchami i z kosmetykami. Bez żadnych, wiecie, mebli, bez sprzętów, bez wszystkich wyposażenia kuchni, bez szaf, bez stołów, bez kwiatów i tak dalej, i tak dalej. Wtedy się przeprowadzało fajnie. Pakowałam wszystko praktycznie na jeden raz do samochodu, rozpakowywałam w nowym miejscu. Kilka razy miałam okazję się urządzić, powiedzmy. Ostatni raz to było ponad prawie 8 lat temu i to była moja przeprowadzka do domu rodzinnego Zygmunta. I tam właśnie przeprowadzałam się właściwie z ciuchami, z kosmetykami i miałam jakieś pojedyncze swoje rzeczy, chyba komodę, jakieś krzesła i kilka talerzy, a tutaj naprawdę mając już wszystko, wiecie, <laughs> przez 8 lat zdążyliśmy naprawdę zgromadzić sporo rzeczy. Przede wszystkim wszystkie meble, wszystkie sprzęty, pralka, suszarka bębnowa, lodówka, kuchenka, kanapa, no wszystko, wszystko tutaj z nami przyjechało. I musimy się z tego teraz porządnie odgrzebać. A że doszło nam kolejne pomieszczenie, jest to właśnie ten salon, w którym aktualnie siedzę, no to też nie chcemy tutaj, wiecie, wiadomo, zagracić, bo chcę, żeby ta przestrzeń <laughs> wyglądała ładnie i muszę to wszystko poukładać z głową.
Na ten moment wygląda tak, ale za chwilę będziemy nad tym pracować. Tutaj są krzesła, tu jest huśtawka, bocianie gniazdo, która na pewno zawiśnie, nie wiem jeszcze co prawda kiedy. Nie ma wciąż kanapy, czekamy na kanapę, dlatego że musimy ją przywieźć właśnie, znaczy Zygmunt musi ją przywieźć z domu swojego rodzinnego, dlatego że ją tam zostawiliśmy i w sumie dobrze <laughs> zrobiliśmy, bo przynajmniej ja nie wiem, gdzie byśmy ją tutaj po prostu umieścili. W tym worku są rzeczy, które muszą iść do szafy. Tutaj mamy właśnie część kanapy, która jest już rozebrana, przykryta kocem, tam są już wyprane te pokrowce i tak dalej. Pokazywałam Wam ostatnio, jak ta kanapa ucierpiała przez naszego psa. Także ja w pierwszej kolejności tą przestrzeń teraz chcę ogarnąć, żeby tutaj było pusto i muszę po prostu trochę posprzątać, bo mam wrażenie, że wszędzie zrobił się bałagan i jest mnóstwo śmieci.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the
Właśnie włączyłam robota sprzątającego i sprawdzimy sobie, zrobimy test, bo wiele osób mi pisało, że wykładzina to jest głupi pomysł i tak dalej, i tak dalej. Ja mówiłam wtedy o sprzętach, które pomogą nam utrzymać ją w czystości i właśnie Dreame jest jednym z tych sprzętów. Mam tutaj takie kawałki płyty wiórowej, która była tutaj wczoraj czyszczona, nasz regał na książki po prostu. No i zobaczymy sobie, zrobimy test teraz, czy ten odkurzacz sobie z tym poradzi, bo jednak zobaczcie z bliska, on powinien wszystko to ładnie powyciągać po prostu z tego splotu. Tak więc sama jestem ciekawa, czy sobie poradzi. Mowa o robocie sprzątającym Dreame L40 Ultra, który jest już z nami od jakiegoś czasu i sprawdza się rewelacyjnie. Przede wszystkim doskonale radzi sobie z sierścią zwierząt. Jest to dla nas niezwykle istotne, dlatego że mamy czworonoga, który na bieżąco gubi ogrom sierści i przyznam szczerze, że tutaj Dreame mnie mocno zaskoczył, ponieważ zbiera wszystko bardzo, bardzo dokładnie. Poza tym, że odkurza, to również mopuje, tak więc w czasie, kiedy mój dom jest całkowicie sprzątany, ja mogę napić się ciepłej kawy i po prostu rozkoszować się wolnym czasem. Jego obsługa jest banalnie prosta, przede wszystkim odbywa się z pozycji aplikacji w telefonie. Co ważne, ja jestem w stanie uruchomić tego robota nie będąc w domu. Kiedy wyjeżdżamy, ja sobie go po prostu włączam i wiem, że wrócimy do czystych pomieszczeń. Świetnie omija przeszkody i dokładnie czyści spody zakrzywionych mebli i narożniki. Używając tego trybu Clean Genius, on sam wie, gdzie jest dywan, gdzie jest podłoga i automatycznie przestawia sobie sam tą funkcję. Ja tak naprawdę nie muszę robić absolutnie nic. No i właśnie, ja postanowiłam przetestować go na naszej wykładzinie, dlatego że jest to nowe pomieszczenie, nie używałam go tutaj wcześniej i zobaczcie, jak on pięknie sobie radzi po pierwsze z przeszkodami, z nogami stołu, z nogami kwietnika. No naprawdę jestem serio pod wrażeniem i teraz tym bardziej wiem, że zakup tej wykładziny to był <laughs> świetny pomysł.
Jest już odkurzone i robot sobie naprawdę świetnie poradził z tymi wiórkami. Ta wykładzina to był taki prawdziwy test dla tego robota, bo sama byłam ciekawa, jak sobie poradzi i nie nastawiałam się absolutnie na nic, a przyznam szczerze, że jestem po raz kolejny zachwycona. Więc właśnie jest to sprzęt, który zdecydowanie sprawi, że będzie tu czysto, po prostu będzie tu czysto. I wiecie, robot sobie odkurzał cały salon, cały dom tak naprawdę, a ja miałam czas napić się kawy, zjeść pączka przed chwilą i zrobić inne czynności. Link do robota sprzątającego macie w opisie pod tym filmem, także zaglądajcie. Z mojej strony szczera polecajka po raz kolejny. Swoją drogą listwy w tym momencie są zrobione do połowy, <laughs> dlatego że jeszcze Zygmunt nie miał na to czasu, ale właśnie dzisiaj taki jest plan, żeby to troszeczkę ogarnąć. Naprawdę salon coraz bardziej mi się podoba teraz, jak w ogóle tutaj zniknęło to wszystko i dzisiaj prawdopodobnie stanie kanapa. Nie chcę zapeszać, ale możliwe, że dzisiaj uda się ją tutaj przewieźć. W ogóle to jest niesamowite, jak wcześnie robi się ciemno już teraz, naprawdę. Ubolewam nad tym niesamowicie, bo zobaczcie, od ostatniego ujęcia, kiedy zanim włączyłam robota sprzątającego, minęło tak naprawdę, nie wiem, 45 minut, a jest po prostu już tak szaro i buro za oknem, że szok. Tak więc jak zyskamy stół, muszę jeszcze domyć krzesła. No, będzie tutaj naprawdę pięknie. Stanęła też, nie wiem, czy Wam to pokazywałam, chyba nie. Stanęła też tutaj nasza monstera. Zyga ostatnio kupował te takie pale, żeby ją troszeczkę podnieść, bo ona była naprawdę w opłakanym stanie po tej naszej przeprowadzce. I powiem Wam szczerze, że wyszło naprawdę fajnie. Teraz ona mi się podoba, bo już nie ukrywam, że spisywałam ją na straty. Także jest naprawdę wysoka i wygląda imponująco. A tutaj z tej strony mamy kliwię. Naszą kliwię, którą nie do końca lubię, muszę przyznać, i ostatnio śmiałam się, że po prostu chętnie bym ją komuś wcisnęła. No ale jest, w sumie nawet się tutaj fajnie wpisała i w tym salonie teraz zrobiło się tak troszeczkę bardziej zielono, ciepło. Właśnie jak dojdzie jeszcze ta kanapa i zdjęcia, wiadomo, na ścianach i różne, różne jakieś tam dodatki, no to zrobi się po prostu bardzo przyjemnie, tak przypuszczam. Bardzo ładnie to wygląda, ale ten pokój mi się podoba. A teraz przechodzimy do mniej przyjemnej dla oka rzeczywistości. Znajdujemy się aktualnie w kuchni. No i wszystko to muszę teraz też tutaj ogarnąć, także robię tak powoli po pomieszczeniu. Tutaj w ogóle, słuchajcie, zgromadzam rzeczy i planuję to dodać na Instagrama, Jako ogłoszenie, bo stwierdziłam, że oddam po prostu komuś, kto może tego będzie potrzebował. Są tutaj różne rzeczy wyprawkowe, jak na przykład woreczki na pokarm, jakieś butelki, jakieś wkładki laktacyjne, całe opakowanie. Tutaj też są te puzzle piankowe, które oddam, pampersy, dwójki takie zapasowe, które mieliśmy. Nie będę tego trzymała, takie rzeczy, słuchajcie, zawsze w przyszłości, jeżeli zajdzie taka potrzeba, można dokupić, a poza tym ja też już wiem, co mi się po prostu przydało przy Juliance, w połogu i tak dalej. No i wiem na przykład, że z niektórymi rzeczami przesadzałam, jeśli chodzi o ilość. No i pomyślałam, że ktoś może tego potrzebuje, że się ucieszy, także chętnie coś takiego oddam. Planuję dodać, albo już wleciało, albo wleci ogłoszenie na Instagramie i komuś to po prostu prześlę, komuś potrzebującemu, jakiejś matce potrzebującej. Pokażę Wam jeszcze na szybko, jak to wygląda aktualnie w pokoju Julianki, bo też się tam troszeczkę zmienia. Na środku tego całego bałaganu leży bąbel, który został tutaj chwilowo przyciągnięty. Spokojnie, on tutaj nie jest normalnie, ponieważ tam potrzebowałam właśnie wszystko odsunąć, żeby ten robot sprzątający ładnie to wymył. Tutaj go nie wpuszczałam, po prostu nie ma sensu, póki co tu jest za dużo rzeczy. No i tak, tutaj te wszystkie wieże poznikały, jak możecie zobaczyć. Tutaj są ozdoby świąteczne, które sobie będziemy rozkładać. Co dalej? Tutaj w ogóle nad tym muszę zapanować zdecydowanie, bo ta strefa wymyknęła się troszeczkę spod kontroli. Tutaj już nie ma tego regału. No, zmienia się. To są na przykład śmieci też do wyrzucenia, więc zmienia się. Będzie tutaj na pewno powolutku ubywało, ubywało rzeczy. W związku z rozszerzeniem diety chcę sobie jakoś posegregować te słoiczki. Mamy różne, słuchajcie, z różnych firm. W każdym razie zamówiłam takie coś w Sinsayu jakiś czas temu i miało to być na olej, oliwę i tym podobne, ale że już znalazłam w międzyczasie na to miejsce, to teraz pomyślałam, że w jednym po prostu poukładam sobie deserki, a w drugim już takie dania. I wiecie, będę sobie po prostu tylko po to sięgała, bo nie mam w tym momencie wykorzystania na te pojemniki zupełnie, więc zróbmy to w ten sposób. Pytaliście też, słuchajcie, co podaję małej, a więc poza tym, że spróbowała już marchewki, dyni, mam tutaj słoiczek moje pierwsze jabłko. Mam słoiczek jabłko z marchewką, tego też już próbowała, jest w ogóle przepyszne. Jabłka i banany, delikatny banan. I to są deserki. I tutaj mamy słoiczek jarzynki z cielęciną z Gerbera.
Dalej z Gerbera mamy jarzynki z królikiem chyba, tak, z królikiem. I mam jeszcze z Bobowity warzywa z indykiem. Na razie 3 i oczywiście będę to sukcesywnie kupowała po prostu na bieżąco. I zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj w ogóle jest taka półeczka, no Julianki, Femaltiker jeszcze gdzieś tam stoi w razie W. Jest też Bebilon, mleko modyfikowane. Ja jej co prawda mleka modyfikowanego nie podaję, natomiast lubię mieć. W razie gdyby cokolwiek się wydarzyło, to po prostu lubię mieć w domu, być zabezpieczona i tutaj stoi Bebilon. Może podałam jej, nie wiem, 3 razy to mleczko modyfikowane i to zwłaszcza na wieczór, a jak na razie nie było potrzeby na tą chwilę, więc super. Właśnie robię porządki i chciałam Wam jeszcze pokazać, bo byłam ostatnio na wigilii firmowej właśnie z Vorwerku, czyli chodzi wiadomo o Thermomiksy. I zobaczcie, jak przepięknie zapakowane dostaliśmy prezenty. Także ja te opakowania chyba sobie zostawię, bo może mi się przydadzą właśnie na moje prezenty, ale już Wam pokazuję, co jest w środku. I w środku znajdowała się przede wszystkim taka kawa z piękną dedykacją. W drugim opakowaniu był kubeczek piękny, świąteczny, z tym podwójnym dnem. I takie radyjko, mega fajny prezent. W sumie my nie mamy w domu, także może faktycznie teraz zachęci mnie to do słuchania, żeby coś nam tutaj w tle grało. Ale w ogóle jest bardzo ładne, fajnie wygląda, tak wiecie, w stylu retro. Myślę, że fajnie wpasuje się do tego wnętrza, które teraz powstaje w salonie. Tak się prezentuje. Widziałam, że dziewczyny już odpalały na Wigilijce i gra to, powiem Wam, całkiem nieźle. Moi drodzy, czy Wy to widzicie? Tu jest kanapa. Tu jest, znowu się zrobił trochę bałagan, dlatego że w międzyczasie jeszcze przekładałam rzeczy i tak dalej. Ale mamy kanapę. Ojejku, jak ja się cieszę, że będę mogła sobie teraz tutaj przyjść, montować dla nas, czekajcie, poprawię tą zasłonę, montować dla Was z tego miejsca, już nie w kuchni, przy niewygodnym stole, no naprawdę, jejku, jestem, serio chce mi się płakać, bo słuchajcie, nie mieliśmy kanapy przez 3 miesiące i naprawdę nawet nie wiecie, jakie to było uciążliwe działać tak na dwa pomieszczenia, w sensie sypialnia i kuchnia. Nie byłoby to uciążliwe, gdyby nie to, że Julianka po prostu chodzi spać w ciągu dnia. No i wtedy ja, nie może mnie być wtedy w sypialni, bo inaczej od razu bym ją obudziła. Także zostawała mi jedynie kuchnia i stół kuchenny. A teraz sobie mogę tu bez problemu przyjść. Tu jest odkurzacz też roboczy, dlatego że Zygmunt wycinał jeszcze listwy do końca. I zobaczcie, Tak to wygląda. Bardzo ładnie z tymi listwami już wszystko się prezentuje. Jeszcze nie ma tych między pokojami. Znalazłam też w rzeczach nasze zdjęcie ślubne, także gdzieś tutaj musimy na pewno je umieścić. Są krzesła, nie wiem, gdzie jest reszta krzeseł, więc będziemy musieli zrobić konkretne poszukiwania w domu, w piwnicy, na strychu i tak dalej, bo są trzy. Powinno być ich sześć, także brakuje nam trzech krzeseł. No i co? Idąc dalej tutaj, wygląda to na razie mniej więcej tak, ale jeszcze będę tutaj kombinowała, przestawiała. Na pewno tych kocy tutaj nie będzie, na nie znajdę inne miejsce. Szuflady są już zapakowane. Cieszę się, bo w końcu znalazłam takie normalne miejsce na prezenty z chrzcin, na przykład Julianki, tutaj są jakieś złote kolczyki, pozytywka, ten zestaw sztućców i to sobie po prostu będzie czekało. A tutaj są zabawki, które dopiero od nas dostanie na święta. Wyskakujące zwierzątka z Fisher Price'a i gumowe klocki. Jest też ta książeczka, na razie tutaj ją wsadziłam, dlatego że no, Julianka jest na nią zdecydowanie za mała. I wsadziłam też to, żeby mieć to pod ręką, dlatego że będę chciała z nią powolutku już zacząć oglądać również te książeczki. Przepraszam, że ten vlog jest taki krótki, ale dużo dzisiaj robiłam, mniej skupiałam się na nagrywaniu. Teraz już pomału, pomału wszystko zacznie wracać do normy, dlatego że pomału porządki domowe zbliżają się do końca. No tak naprawdę święta też się zbliżają, dlatego <laughs> nie może być inaczej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, jeśli macie ochotę, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa.
Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove.